Witamy na kanale Hasztagi.
Cześć! Dzisiaj będziemy próbowali kawy. Najróżniejsze, najróżniejsze.
I będziemy rozróżniać, które jest z jakiej sieciówki.
Może zgadniemy. Ja wam powiem od razu, ja nie pijam w tych sieciówkach kaw. Robię sam kawę w domu w kawiarce i taką kawę pijam. Natomiast no będę na chybił trafił tutaj strzelał.
Ja to kawę piłem tylko na studiach. W 78, jak trzeba było się uczyć.
Tak, a teraz to mają te dopalacze.
No, dokładnie.
No to zaczynamy.
Dobra.
Pachnie kawą z mlekiem.
Ale nie pachnie jakoś bardzo kawą.
No nie, mlekiem.
Pachnie taką właśnie nutkę kawy. Jest to kawa z mlekiem.
Tak, ewidentnie czuć mleko.
Mleko.
Jest mega mleczna.
O Jezu, taka wodnista. To nie ma w ogóle kawy, to jest strasznie wodniste.
Dosyć mocna kawa,
Ale to jest jakie? To jest latte, czy co to my mamy?
Tak, jest latte. Znaczy latte ma dużo mleka, ale no czuć przynajmniej tam kawa, to w ogóle.
Trochę jak kawa ze Starbucksa, trochę jak kawa z Costa, ale trochę jak kawa z Green Caffè Nero.
Tyle kawy i tyle mleka.
I tyle mleka, naprawdę. Tak, zgadzam się.
I to po prostu pachnie mlekiem. I to pewnie jakieś jeszcze gorszej jakości to mleko.
Znam się na kawie jak mało kto i to jest Costa.
Dobra, niech będzie.
Costa.
Costa, Costa, Costa.
Ponieważ jest ustawione po kolei, mówię, że to jest Nero.
Ja bym raczej strzeliła w Costę.
Pamiętam, jak Bęk przechodził kiedyś w 92. Szliśmy ulicą, jeszcze Warszawa była zburzona. I nagle Ben przychodzi i mówi, czuję to. Czuję Costa. Czuję Costę. I to była ta Costa. Żeby było inaczej.
Aż po prostu łzy z oczu mi popłynęły, jak sobie przypomniałem tamte czasy.
Te czasy.
Ach.
Dostaliśmy drugą kawę. Słuchajcie, zapachem niczym się nie różni.
Tu aż tak też bardzo nie pachnie, ale na pewno kolor już może zdradzać, że to na pewno jest więcej kawy niż mleka.
Tak, więcej kawy niż mleka.
O, ta jest bardziej gorzka, mi się wydaje.
Oj.
Różni się.
Różni.
Czuć kawę, wow, kawa.
To jest green.
Ta jest bardziej taka jak gdyby mocniejsza, wyraźna. Bardziej wyraźna.
Nie spodziewałem się tego, ale ta jest bardziej kawowa.
No zacznijmy od tego, że kawa z mlekiem to jest takie bardziej już...
To jest dla dzieci. Kawa z mlekiem to jest tak dla dzieci.
To może być green, bo to jest, no, bo to jest dobre.
W sensie, bo to jest dobre. Dobra taka... Mhm.
Ja też bardzo lubię, często piję latte w green, więc... No.
Nie jest zła, ponieważ po kolei jechałem, to jadę dalej. Costa.
Mocna jest, mocna. Ja mówię, że Costa. Że Costa.
Kurde, słuchajcie, to może być Costa faktycznie.
A wiesz?
Dobra, to ja robię odwrotnie, daję Nero.
Więc tak, no tutaj jest tak naprawdę pomiędzy kolorem, jeśli tak mówić, jest taka pomiędzy tamtą drugą, a tamtą pierwszą, więc jest na pewno więcej mleka.
A pierwszą. Pośrednio.
Pachnie trochę intensywniej niż tamte dwie pozostałe.
No ta kawa jest o wiele jaśniejsza.
Tak.
Nie jest taka gorzka, nie?
A w smaku jest bardziej łagodna ta kawa.
Mhm. Taka bardziej mleczna.
To jest mleko. To jest mleko z dodatkiem kawy.
To jest takie pomiędzy, myślę, tamtymi, chociaż to jest słodkie po prostu.
Dalej nie bardzo mi smakuje. Żadna z tych trzech kaw mi w ogóle nie podeszła.
Jest to Starbucks. Jest to Starbucks na 100%.
No bądźmy szczerzy, no takie z espresso to jest zawsze gorsza niż taka z tej specjalnej maszyny.
Słuchajcie, jest to po prostu to, co pijemy, to jest woda z troszeczkę kawy i mleko.
Reasumując, to jest Starbucks, dlatego że wszystko inne powiedzieliśmy, tylko nam zostało, a kompletnie nie wiemy, czym się różnią te kawy.
Tak. Nie, moim zdaniem w Starbucksie są kawy takie bardziej właśnie mleczne, tak mi się wydaje.
Dla dzieci.
Ja będę miła dla Starbucksa i powiem, że to jest Starbucks, że to jest pomiędzy i to jest Starbucks, bo nie mogę wiedzieć, że ta pierwsza może być Starbucksem, to jest w ogóle ta woda z mlekiem po prostu.
Starbucksa.
Mhm.
Ponieważ poprzednio były te, to teraz jest to następna, trzecia. Chybił trafił, jak to tolotka.
Tak, a mi też zostaje tylko to, więc...
Dobrze, zatem poznajmy werdykt jury.
Ha! A jesteśmy zajebiste.
Tak, dokładnie, po prostu, no.
Team kawa.
Czyli ty zgadłaś wszystkie.
Ja!
Moje gratulacje!
Zgadłeś.
No ale nie było tak źle. Byliśmy bliscy.
Dziękujemy Wam za oglądanie naszego kawowego odcinka i tutaj możecie zobaczyć nasz poprzedni odcinek, jak testowaliśmy dziwne smaki Fanty. Zapraszamy, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.